Na kolorowych planszach widać logotyp kampanii Cash Lajf Balans oraz logotypy Funduszy Europejskich z podpisem Polska Wschodnia, Barwy Rzeczpospolitej Polskiej, logotyp Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej oraz znak Unii Europejskiej z podpisem Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. Cash Lajf Balans to kampania edukacyjna, której celem jest wzmocnienie postaw przedsiębiorczych wśród młodzieży z Polski Wschodniej oraz pokazanie, że fundusze europejskie są jedną z możliwości wsparcia własnego biznesu. Ten film jest jednym z 8 filmów kampanii. Na przykładzie młodych przedsiębiorców dowiesz się, jak zrealizować marzenie o własnej firmie. Oto Rafał Wolak i firma CamFly.
Wbrew temu, jak się powszechnie uważa, oderwać się od ziemi wcale nie jest tak trudno. Może zabrzmi to banalnie, ale wystarczy gonić marzenia. Tak, jak zrobił to Rafał.
Moja przygoda z dronami zaczęła się już jakiś czas temu.
Pasję do latania rozwijał, będąc jeszcze pracownikiem korporacji. Rafał nie bujał w obłokach. Udzielał się w szkołach średnich, gdzie jako trener prowadził zajęcia z prawa lotniczego, budowy dronów oraz ich zastosowań. W tym czasie dobrze poznał swoją okolicę. Wzdłuż i wszerz i wzwyż. Wraz ze swoim zespołem w 2 lata przemierzył całe województwo warmińsko-mazurskie. Odwiedzili wiele szkół i spotkali się z mnóstwem młodych ludzi. W pewnym momencie Rafał zorientował się, że w jego zajęciach uczestniczyło już ponad 2000 osób. Właśnie wtedy przyszedł moment olśnienia i pomysł na własny biznes. Pierwszym krokiem Rafała było przetestowanie tego pomysłu. Korzystając z możliwości licznych spotkań, Rafał badał zainteresowanie swoją ofertą u samego źródła, pośród potencjalnych klientów. Podczas rozmów z młodymi ludźmi pytał ich o plany na przyszłość i chęć zarabiania na pracy przy użyciu dronów. Testy wyszły pomyślnie. Dzięki nim Rafał zrozumiał, że rynek dronowy dopiero się rozwija i jest do zdobycia. Dlatego podjął ryzyko i obrał kurs na własny biznes. Ośrodek szkolenia operatorów dronów. Jednak, aby móc uczyć przyszłych operatorów dronów, najpierw sam musiał zdobyć odpowiednie uprawnienia. Zapamiętaj, uprawnienia potwierdzają nasze umiejętności i wiedzę niezbędne do realizacji pewnych czynności związanych z wykonywanym zajęciem, na przykład do lotów dronem. W pierwszej kolejności Rafał zdobył uprawnienia BVLOS do wykonywania lotów poza zasięgiem wzroku, a następnie uprawnienia instruktorskie INS, niezbędne do prowadzenia szkoleń dla przyszłych operatorów bezzałogowych statków powietrznych. To była pierwsza inwestycja. Inwestycja w siebie. Ale też pierwsza obawa, ponieważ już na starcie pochłonęła większość oszczędności. Specjalistyczne kursy często wymagają znacznego nakładu czasu, a przede wszystkim pieniędzy. Jednak zapewniają ogromny bagaż wiedzy i doświadczenia, dzięki któremu podniesiesz swoje umiejętności i zdobędziesz kwalifikacje. W ten sposób nie tylko rozwijasz się, ale uwiarygadniasz swoje kompetencje.
Zapamiętaj, szkolenia to cykl zajęć poświęconych sprecyzowanemu tematowi, którego głównym celem jest uzupełnienie czyjegoś wykształcenia, zdobycie wiedzy albo uzupełnienie i doskonalenie umiejętności i kwalifikacji zawodowych. Pojawia się pytanie, jak pozyskać środki? Do dyspozycji masz dofinansowanie i pożyczki z instytucji rządowych, szeroką ofertę funduszy europejskich, środki z crowdfundingu albo pożyczkę z banku. Kiedy zdobędziesz już odpowiednie kompetencje, stajesz się poważnym zawodnikiem, z którym można rozmawiać o biznesie. Pewnie nieraz widziałeś na ścianie w gabinecie jakiegoś prezesa dziesiątki dyplomów. Tak, to właśnie jego ścienne CV. Rafał ma swoje. Po odhaczonej inwestycji w siebie przychodzi czas na odhaczenie formalności. Formalności nie przeskoczysz, ale to nic strasznego. Firma Rafała to działalność gospodarcza. Wystarczyło zarejestrować ją w CEIDG, Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. To taki spis przedsiębiorców. Odpowiednie dokumenty można wypełnić i złożyć przez stronę internetową. Tak też zrobił. Wkrótce otrzymał potwierdzenie rejestracji oraz automatycznie nadane i niezbędne do prowadzenia działalności numery NIP i REGON. Startując trzeba wiedzieć, gdzie będzie się lądować. Chcąc podbijać przestworza, Rafał nie mógł przecież siedzieć pod dachem. Zaczął szukać odpowiedniego miejsca. Zapamiętaj, lokalizacja to nic innego jak miejsce siedziby twojej firmy. Wybierasz je na dłuższy czas, dlatego przed ostateczną decyzją warto zastanowić się dwa razy. Aby wybrać odpowiednią lokalizację dla swojej firmy, Rafał musiał odpowiedzieć sobie na kilka ważnych pytań. Jakie usługi sprzedaje? Czy i jak klienci dostaną się do jego firmy? I czy to w ogóle konieczne? Oraz gdzie będą zdobywać umiejętności? W skrócie, gdzie powinna być firma, żeby mogła się rozwijać i przynosić zyski? Postawił na nowoczesne biura i sale konferencyjne oraz bliskość pól i łąk, na których mógłby prowadzić zajęcia. Zdecydował się na Olsztyński Park Technologiczny. Tak powstał CamFly. Z czasem zespół powiększył się, a pierwszy profesjonalny ośrodek szkolenia operatorów dronów w województwie warmińsko-mazurskim wystartował na podbój przestworzy. Jak okiem sięgnąć, była to pierwsza taka firma w całym województwie. Pomysł się przyjął, chętnych nie brakowało. Pierwszym sukcesem był sukces pierwszych klientów. Uczniowie Rafała z powodzeniem zdali egzamin państwowy i zdobyli wymarzone uprawnienia. Wkrótce nadszedł dzień, kiedy zainteresowanie kursami przerosło oczekiwania naszego bohatera, a do jego firmy tłumnie zlecieli się kolejni kursanci. Przez rok firma CamFly przeszkoliła ponad 600 osób i wykonała wiele innych zleceń. Złota rada dla młodych przedsiębiorców brzmi: jeżeli masz pomysł na biznes i jesteś do niego przekonany, zrób pierwszy krok. CamFly nie zniża lotu i z powodzeniem rozwija swoje zasoby, wchodząc w nowe obszary usług świadczonych przy użyciu dronów. Rafał chce, aby już za kilka lat jego drony śmigały po całej Polsce.
Podsumowanie. Dziś na przykładzie Rafała i firmy CamFly dowiedzieliśmy się, jak wystartować z biznesem oraz jak ważne jest wstępne przetestowanie pomysłu i posiadanie wymaganych uprawnień. Poznaliśmy też dostępne źródła finansowania naszego przedsięwzięcia, rolę szkoleń w rozwoju firmy, a także istotny aspekt odpowiedniej lokalizacji biznesu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na kolorowych planszach widać logotyp kampanii Cash Lajf Balans. Następnie na białym tle pojawia się plansza z logotypami funduszy europejskich z podpisem Polska Wschodnia, barwy Rzeczpospolitej Polskiej, logotyp Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej oraz znak Unii Europejskiej z podpisem Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. Projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.